Pogórzańskie Stowarzyszenie Dunajec-Biała obejmuje swym zasięgiem gminy Ciężkowice, Gromnik, Pleśna, Ryglice, Rzepiennik Strzyżewski, Szerzyny, Tuchów, Wojnicz i Zakliczyn. Siedziba stowarzyszenia zlokalizowana jest w Tuchowie, a filia w Zakliczynie. W stowarzyszeniu można wyodrębnić kilka wspólnych celów obszaru. Rozwój turystyki. Obszar dąży do stworzenia silnego centrum turystyczno-rekreacyjnego, przyciągając zarówno turystów na krótkie wypady, korzystając z dobrej lokalizacji między dwoma aglomeracjami, jak i tych, którzy chcą spędzić dłuższy czas, wykorzystując unikalne walory obszaru. W tym celu planuje się rozwój różnych form turystyki, takich jak piesza, rowerowa, konna, historyczna, etnoturystyka, turystyka kulturowa i inna. Kultywowanie dziedzictwa kulturowego. Społeczność obszaru aktywnie angażuje się w kultywowanie tradycji i dziedzictwa kulturowego, które wyraża się w różnych formach twórczości, wydarzeniach i muzeach regionalnych. Poprawa jakości życia mieszkańców. Obszar dąży do zapewnienia wysokich standardów ekologicznych, czystego środowiska, czystej wody i powietrza, co ma być zarówno atrakcyjne dla turystów, jak i stworzyć dobre warunki do życia dla obecnych i przyszłych mieszkańców. Współpraca społeczna i gospodarcza. Społeczność obszaru współpracuje w działaniach rozwojowych, społecznych i gospodarczych, podejmując szereg wyzwań dotyczących świadczenia usług publicznych, rozwoju kapitału społecznego i lokalnej przedsiębiorczości. Zachowanie spójności obszaru. Obszar dąży do zachowania spójności historycznej, kulturowej, przyrodniczej, społecznej i gospodarczej poprzez zachowanie dziedzictwa, pielęgnowanie tradycji, rozwój infrastruktury oraz współpracę między gminami.